Dobra, siemaneczko, z tej strony MRóWa. Odpowiadam na nominację Damiana Nagany do Hot 16. Dziękówka Damian. Oto moja gorąca szesnastka. Lecimy z tym.
Bliżej mi do starej szkoły, ale nie mów mi dziadek. Teraz kleję tą szesnastkę, wiem, że daję tu radę. Bliżej mi do starej szkoły, chuja kładę na gender. Jak przystało krótko ścięty, pozdrawiam me osiedle. Dali nominację, no to jestem tu, witam. Daję rap z osiedli na kradzionych kurwa bitach. Daję rap z osiedli, gdzie pół litra to na buźkę. Na dobry to początek, by wywołało uśmiech. Jak ze mną siadasz za stół, to pamiętaj mordo jedno. Ja gadam, jestem zły po wódce, weź miej pewność. Do rany przyłóż chłopak. Mówią o mnie w mieście, moje dobre mordy mają rację. Jest pięknie, ile wyświetleń na YouTube, pierdoli mnie to szczerze, bo szczerze tak do dzisiaj. Jadę tu najszczerzej, zawsze w siebie wierzę, wierzę, wierzę w dobry hip-hop, więc jak jesteś tu dla mody, weź spierdalaj dziko.
No i tak, to jest moja gorąca szesnastka. Z mojej strony nominacja dla DJ Hans WYP3, dla Elem, W2S, KWS, Sirek za to, że palił Jana i mi nie dał studia. I zapomniałem jeszcze jedna osoba, eRbit, ze względu na stare czasy. 5.